Hej, hej, witajcie. Ja mam kawusię, a Wy? Zapraszam Was dzisiaj na odcinek serii Mexmo VS Denona. Pod ostatnim filmem z tej serii w komentarzach wygrała większością głosów Natasha Denona Mini Crush Palette. Wszystkim serdecznie dziękuję za oddanie głosu na kolejną paletę. I tutaj dodaję paletę do opisu. Natasha Denona ROXA Palette. Był test 7 miesięcy temu. Makijaż był bardzo skromny, delikatny na Wszystkich Świętych. Więc co to był za test? Ja po prostu jestem w szoku. Ja potem tej palety już w ogóle na kanale nie pokazywałam. Nie malowałam się nią. No nie, no. Trzeba to nadrobić. Także może w następnym filmie mam ochotę na taki mocny, mocny makijaż Roxą. Moim zamiarem jest wykonać dzisiaj ostrzejszy makijaż, jak mnie ostatnio bierze na ostrzejsze, i być może zrobię odcinkę i cut crease. Albo takie moje a la cut crease, bez odcinki, bez kitowania, tylko po prostu taki a la cut crease. Nie wiem, czy się tą paletą da uzyskać taki efekt, ale się postaram. Także zapraszam do oglądania dalej. Na ustach mam olejek z Oriflame w tym najciemniejszym odcieniu. Może dla przypomnienia zrobię swatche. Zacznę od tego cienia i spróbuję zrobić kształt pod cut crease. Pełno drobinek mam z rozświetlacza Fenty Beauty Diamond Bomb, ale podoba mi się, lubię taki efekt. Dobra, chyba lepiej przodem do przodu, z daleka jednak, a potem najwyżej na przybliżeniu własnym rozblenduję, dopracuję. Podczyściłam pędzelek i teraz tym jasnym tutaj cieniem troszkę na górze rozblenduję.
Na drugie oko wyłączyłam aparat, ale trochę się boję, że potem zapomnę załączyć. Tak, i teraz tym ciemnym, ja cały czas tym samym pędzlem pracuję, bo chcę, żeby to się ładnie mieszało. I teraz tym ciemnym właśnie tutaj przyciemnię sobie na dole. Tym samym ciemnym cieniem, bardzo cieniutkim pędzelkiem zrobię sobie blisko linii rzęs na dolnej powiece kreseczkę. I tutaj od razu taki mały dzióbek rozsmużony. I teraz tym samym maluteńkim pędzelkiem biorę sobie ten perłowy czerwony cień i dam tutaj na środek powieki i troszkę wjadę jakby na linię wodną. To nie jest taki do końca czerwony, on jest jakby taki ceglano-rdzawy. No, bardzo ładnie wygląda na dolnej powiece. Podczyściłam i znowu tym jasnym. Rozblenduję tutaj dół lekko. Wyciągam bardzo taki ogoneczek, taki dosłownie przecineczek.
Tylko, tylko takie po prostu coś tak.
No nie może być za mocna ta dolna powieka, za gruba. Baza ze Stars from the Stars. Troszkę na pędzelek wycisnę. Na rękę. A może najpierw na rękę. O, i będzie więcej tutaj. I sobie pędzelkiem będę nabierać. No ja tak odcinam cut crease klejem. Odwracam pędzelek syntetyczny i ten cień tutaj. Nic się nie nałoży. Oj. No teraz ona musi ciut, ciut przyschnąć. Czyli biorę mój hohohido i potrę dosyć mocno. I teraz będę kleić. No co chwilę trzeba zanurzać pędzelek, żeby tu dobrze pokryć wszystko.
Tutaj końcóweczkę już bardzo mało cienia, tego błyszczącego. Czysty pędzelek i jasnym cieniem. Tutaj właśnie wyrównam wszystko. On nie jest taki do końca jasny, więc fajnie się tutaj wszystko wysmuży. O, coś takiego. Żeby nie było takiej białej przestrzeni. Lekko różowa, zmatowiona będzie. Ten tutaj cień, wydaje mi się, że podbił niebieskie tony w tęczówce. No i to by było chyba wszystko z tego a la Cut Crease'a. Ale za ciemny mam moim zdaniem kącik wewnętrzny. No ja tak nie lubię, więc najpierw spróbuję troszkę tym rozjaśnić. Czy się da? No nie bardzo. Więc sobie sięgnę po puder z Glam Shopu, który denkuję w tym miesiącu. No i teraz będzie ok. I jak widzicie, wewnętrznego kącika nie robię dzisiaj świetlistego, ani nawet początku dolnej powieki. Użyłam wszystkich cieni z paletki. Wykończę makijaż i wrócę się pokazać. I tak się prezentuje skończony makijaż paletą Natashy Denony Mini Crush Palette. Jak go wykończyłam, oczy, baza pod tusz Varieté Eveline. Niekończący mi się w ogóle tusz Wonderlash Oriflame 5 w 1, ta wersja różowa limitowana. No mam i mam i mam i mam. I teraz ważna sprawa. Linia wodna kredka Golden Rose w kolorze białka ludzkiego oka. To jest 427 kolor. Zapamiętajcie sobie 427. I tak, chciałam powiększyć oko i użyłam jej zarówno na linii wodnej, jak i na górnej. Może tak bardzo nie widać, ale jak Wam wstawię latające oczy, to może zobaczycie. I pociągnęłam tą kredkę tutaj aż do kącika, żeby powiększyć oko. Czy się to udało? Nie wiem, ale tak mam wrażenie, że trochę tak. No, ta górna linia, spoko. I jeżeli chodzi o tę powiekę właśnie tak cienko zrobioną, to miałam w zamyśle i tego dokonałam, bardzo mocno chciałam wytuszować dolne rzęsy. Tak, żeby to po prostu, żeby ten cień był Krócej niż rzęsy. Usta konturówka Pierre René, Lipmatic 10. Pomadka Oriflame Giordani Gold w odcieniu Plushberry. No i cóż tak na zakończenie mogę powiedzieć. Wybierajcie kolejną paletę do tej serii filmów. No niedługo się skończy, to wymyślę coś innego, jakąś serię też, żebyście brali czynny udział i wybierali coś. Taka zabawa. Może po tej serii będziemy właśnie robić losowania. Tylko muszę te losy porobić. Pozdrawiam, Ania. Jeżeli chodzi o tę paletę, no to chyba nie wiem, czy jest dostępna, czy nie. Jest to dosyć stara paleta Natashy. Dla osób, które lubią na oczach dużo różowości, też takie ceglane tutaj te kolory właśnie. Ten jest bardzo ładny błysk moim zdaniem. Nie jest spektakularny, no ale może być chyba. Dajcie znać, czy Wam się podoba ten makijaż, taka propozycja i oczywiście piszcie kolejną paletę do odcinka z tej serii. Swoją drogą nie mogę patrzeć na swoje włosy. Muszę zrobić bardziej różowe. No nie bardzo mi siadł ten fiolet. Dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Zostawcie pod nim kciuki do góry, subskrypcję kanału, włączcie dzwoneczki. Będę bardzo wdzięczna i dziękuję za to z góry. I kończąc, życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa.